Hej, to jest Nicole, dzisiaj będziemy otwierać takiego pet shopa.
Malutkiego pet shopa.
No.
Wow.
Ale właśnie zaczynamy.
Dobra. Wow.
Folia, to jest folia. No i teraz pora na to. Jeszcze tu jest taśma.
O, folia.
O!
O, teraz. Wow.
Nie patrzymy na to, tutaj jest pokazane.
Co to jest?
Nie patrzymy na to.
Nie?
Nie.
Aha.
No i najpierw nie już.
Co tam mamy jeszcze w środku? To wszystko, tak?
Otwieramy. Otwieramy najpierw to.
Co tam będzie?
Nie mogę otworzyć.
Nie możesz otworzyć? A gdzie masz nożyczki?
Musimy otworzyć nożyczkami. Patrzcie. To może być.
No. Co tam jest? Ach.
Ale można już to otworzyć.
Co to jest?
O, frytki.
Frytki. Mm.
Jaki lubi frytki, to ja.
Ty lubisz frytki, tak?
Jakiś to.
Proszę.
Co lubi.
Mm. Mocno.
Albo jak... O!
O, co to będzie?
Jaki to będzie?
Zobaczymy, co to może być.
Wow, piesek!
Który? Chyba to ten... A, to już było wiadomo. Aha, z tej strony było wiadomo, który to jest.
O, zobacz.
A, dlatego.
Ten jest taki inny.
Wow.
Bez tego.
Świetny.
Jest frytkowy. Frytkowy.
Frytkowiec. Odwrotnie, tak?
O, o, tak, tak, tak.
On lubi frytki, tak jak ty.
Ja. Jakie lubię frytki, to ja. Ja lubię frytki. Ja lubię najbardziej frytki.
Wow. Niam, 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 niam. Pokaż go, jaki on świetny jest. <laughs> Ja.
A zobaczcie, ile można dostać, ile można trafić.
Pokaż. Trzymaj ładnie.
A ja mam tego.
Drugiego mamy, tak? Wow.
Dwa, pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A dziesięć jest do kolekcji.
Tak?
Jest dziesięć, ale mam.
Dziesięć można zebrać.
A ja myślałam, że będzie kotek, ale to jest piesek, ale nadal cieszę się, to to jest piesek. No to jest już wszystko. Pa.
Pa.
Pa.